Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Mamy drugą połowę listopada. Czas bardzo szybko płynie. U mnie w ogrodzie prace powoli dobiegają końca. Zostało mi wprawdzie tylko zakopczykować róże, ale myślę, że w tym tygodniu uda mi się spokojnie tą pracę jeszcze wykonać. Zastanawiałam się trochę, o czym zrobić dzisiejszy filmik i postanowiłam, że dziś podsumuję wszystkie prace jesienne, które w tym roku wykonałam. Nie będę jeszcze podsumowywać całego sezonu, ponieważ przyjdzie na to czas w grudniu, a tymczasem skupimy się właśnie na pracach jesiennych. Zapewne jeszcze wielu z Was jest w trakcie wykonywania różnych prac porządkowych w ogrodzie, albo te prace sobie jakoś tam kończy. To oczywiście jest bardzo dobry termin jeszcze na wykonywanie tych różnych prac. W ogóle jesień w naszych ogrodach to jest to takie właśnie przygotowanie tego ogrodu na nadchodzący sezon. To, ile pracy właśnie włożymy, jaką tę pracę wykonamy, zaprocentuje w następnym sezonie. No i oczywiście będzie to bardzo widoczne. A więc wrzesień w moim ogrodzie zaczęłam od przesadzki wielu bylin. Byliny, które nie sprawdziły mi się w danym miejscu, postanowiłam, że je przesadzę, podzielę i właśnie wsadzę w inne miejsce. O ile rośliny w doniczkach możemy cały sezon sobie przesadzać, dosadzać, które kupimy, o tyle właśnie rośliny z gołym korzeniem przesadzamy najlepiej jesienią lub wiosną. Ja zazwyczaj robię to właśnie jesienią. We wrześniu usunęliśmy z ogrodu dwa takie bardzo duże jałowce, pokazywałam Wam na którymś filmie. Były one już nie tyle, że stare, ale niezbyt ładnie się prezentowały, bardzo miały w spodzie dużo suchych gałęzi, zajmowały dużo miejsca i w ten sposób po wycięciu i wykarczowaniu korzenia zrobiło się sporo miejsca pod nową rabatę. I tę rabatę założyłam właśnie z roślinkami takimi jak różami, ale też podsadziłam różnymi bylinami. Oczywiście sporo nowych roślin dokupiłam sobie, wymieniłam się z różnymi osobami. Nie wiem, czy lubicie takie właśnie przesadzki, dosadzki roślin jesienne. Ja osobiście bardzo je lubię. Widzę wtedy, że nawet dana rabata, która wyglądała, nie wiem, nieciekawie, nudno, po prostu się zmieniła. Przez to, że wsadziłam jedną czy tam dwie rośliny, już wygląda zupełnie inaczej.
We wrześniu zaczęłam także nawożenie jesienne. Są to takie nawozy, które działają na system korzeniowy i dzięki nim rośliny mocno się zagłębiają w ziemi, system korzeniowy się wzmacnia. Dzięki temu rośliny oczywiście lepiej zimują. Ja nie wszystkie, przyznam się, rośliny jesienią nawożę. Może jakieś 60-70% nawożę na pewno. O ile właśnie wiosną jest to zazwyczaj 100%, to jesienią na pewno nie. Oczywiście nawozimy także trawnik nawozami jesiennymi. Warto także jesienią przeprowadzić jesienną wertykulację trawnika. Kiedy nawożę rośliny we wrześniu, jestem już na rabatach i wtedy także usuwam przeróżne chwasty, które są, bo oczywiście w tym roku było, wrzesień mieliśmy bardzo ciepły, też było sporo deszczu i niestety chwasty nadal się pojawiały. Ciepłe dni we wrześniu sprzyjały także zbieraniu nasion z wielu roślin, czy to bylin, czy roślin jednorocznych. Ja tradycyjnie zbierałam nasiona z dziwaczków, kleome cierniste czy kosmosów, z takich roślin jednorocznych. Bylin raczej nie zbieram nasion, jeżeli już to mi się same wysiewają lub po prostu kupuję młode sadzonki, jeżeli chcę jakąś roślinkę nową sprowadzić sobie do ogrodu. We wrześniu wykonałam także opryski na wielu roślinach. Mam tutaj na myśli głównie opryski na przędziorki czy też mszyce, ale także stosowałam opryski na choroby grzybowe i stosowałam je głównie na różach i na powojnikach. Kolejny miesiąc, czyli październik, to oczywiście także bardzo pracowity miesiąc w ogrodzie. Można powiedzieć, że najbardziej. To taki, można powiedzieć, drugi marzec. Marzec jest wiosną, październik jesienią. Ciągle tych prac jest dużo, ciągle ogród przygotowywujemy do zimy. Ja w październiku zaczęłam już sadzić roślinki cebulowe. Bardzo, bardzo lubię ten zabieg. Myślę, że jak wiele osób lubi także sadzić rośliny cebulowe. Cebulki tulipanów, bo tych sadziłam najwięcej, na pewno ponad 100 sztuk, sadziłam w doniczkach takich plastikowych po chryzantemach. One mi się bardzo dobrze sprawdzają, nie muszę kupować takich dodatkowych koszyczków. Ja polecam właśnie takie plastikowe doniczki po chryzantemach. Poza cebulkami tulipanów sadziłam także cebulki krokusów, szachownicy cesarskiej, szachownicy perskiej. Było też sporo cebulek czosnków ozdobnych, fioletowych, białych, ale także cebulki psiego zębu oraz lilii. W drugiej połowie października zaczęłam sadzić również róże, które mi przyszły z gołym korzeniem. O ile już we wrześniu sadziłam trochę róż w doniczkach, no to na goły korzeń musiałam czekać dopiero do drugiej połowy właśnie października. Trochę tych róż było. Ja oczywiście nagrałam dla Was specjalny film z tymi różami, jakie odmiany sobie wybrałam, jak te róże wyglądały, Z jakich szkółek kupowałam. Także tutaj w opisie pod filmem na pewno Wam wrzucę ten film. Jak ktoś go nie widział, no to oczywiście zapraszam, żeby sobie go obejrzał, może coś podpatrzy, może mu się któraś różyczka spodoba, bo tam pokazywałam też na zdjęciach, jak docelowo te róże mają wyglądać. W październiku zaczęłam także ścinać przekwitłe byliny i roślinki jednoroczne. Wszystko to, co było suche, przekwitłe, to, co szpeciło, było brzydkie, wycinałam tuż przy ziemi i wrzucałam oczywiście na kompost. Ta praca wydaje mi się, że trwała najdłużej, bo kilka takich pełnych taczek wywiozłam. Chcę przed zimą, aby ten mój ogród był w miarę czysty, uporządkowany, ponieważ wiem, że na wiosnę będzie znowu dużo prac, znowu dużo cięcia tego wiosennego. Także chcę się pozbyć wszystkich zeschłych liści, gałązek i te porządki, ścinki, no to naprawdę ja przykładam dużą wagę do tego, żeby to wszystko jednak wywieźć z ogrodu. W październiku możemy także wywozić na rabaty czy to kompost, czy obornik. On będzie się przez całą zimę powoli rozkładał, użyźniając nam glebę. Ja wywiozłam kilka taczek takiej bardzo żyznej ziemi na rabaty. Z obornikiem natomiast zawsze czekam na wiosnę. Zazwyczaj daję obornik granulowany i rozsypuję go właśnie na wiosnę na rabatach, kiedy sobie tam usuwam chwasty, wtedy go też rozrzucam, no i kiedy nawożę też wiosennym nawozem roślinki. I w listopadzie, gdy ogród mam w miarę taki przygotowany, uporządkowany, wyczyszczony, to przechodzę do wykopek. I tutaj pokazywałam Wam także film w listopadzie, kiedy robiłam swoje wykopki. Ja wykopuję bulwy dali, eukomisów, ismen, kolokazji. Taki filmik był, też Wam tutaj w opisie filmu podrzucę. Kiedyś też wykopywałam rośliny z gruntu, chodzi mi tutaj głównie o bananowce. W tym roku wiedziałam, że mam mało czasu i tych bananowców nie wysadzałam, były w donicach. No i też sobie dobrze w tych donicach poradziły. No także teraz miałam dodatkową taką pracę, aby te donice wszystkie przenieść do chłodnych pomieszczeń i przenosiłam tutaj właśnie brugmansję, szafirową burzę i bananowce właśnie. Ale przynosiłam także roślinki z oczka wodnego i tutaj mam na myśli moje papierusy, które też nie zimują. W listopadzie oczywiście zagrabiamy liście, zwłaszcza te liście, które leżą na trawnikach, aby trawa nam nie wygnijała. Z liści możemy zrobić świetną ziemię liściową. Ja w listopadzie zbieram także chore liście z rabat, zwłaszcza te liście, które są wokół róż. Wszystkie porażone chorobami grzybowymi idą na spalenie.
W tym tygodniu, dotarliśmy do tego tygodnia, zabezpieczyliśmy dużo roślin egzotycznych. Przede wszystkim chodzi mi tutaj o gunerę przed mrozem. Powstała taka budka styropianowa, która rokrocznie stawiamy ją i tą budkę wypełniamy liśćmi i w ten sposób gunerka sobie zimuje właśnie pod tymi liśćmi. Zostało mi jeszcze zakopczykować, tak jak mówiłam, ziemią róże i jeszcze okryć akanta. Akant także jest okryty liśćmi i na to wysypuję ziemię. I w ten sposób mój akant sobie zimuje. Mam tutaj oczywiście na myśli akanta z wariegacją, bo zwykły akant jak najbardziej dobrze zimuje w naszym klimacie, natomiast ten akant z biało-zielonymi liśćmi słabo zimuje, dlatego jest silnie okrywany. No i tak dobrnęliśmy do końca, moi drodzy. Tak jak mówiłam, zostało mi zakopczykować róże ziemią i będę to robić w najbliższych dniach na pewno. Tak wyglądały moje 3 miesiące prac jesiennych. Ja sobie te prace właśnie, tak jak Wam powiedziałam, rozkładam zawsze w czasie, aby zdążyć w miarę ze wszystkimi. Jeżeli coś nie zrobiłam, no to nie przejmuję się tym bardzo, bo to też można zrobić pewnie będzie wiosną i bez tego też ogród jakoś przetrwa zimę. A jak Wy stoicie ze swoimi pracami ogrodowymi, napiszcie mi proszę w komentarzach. Ja Wam na dziś bardzo dziękuję i życzę Wam dobrego dnia i do usłyszenia w kolejnym moim filmie. Trzymajcie się, cześć!